Puchar Polski nie przestaje zaskakiwać. Hutnik Kraków pokonuje trzy do zera Sosnowiec po golach Śliwy, Motorycza oraz Szablowskiego. Podbeskidzie eliminuje Resovię po, go, po dwóch golach dwa do jednego. E, Takaca, oni później wyrównują w pięćdziesiątej dziewiątej minucie, ale Biernat w dziewięćdziesiątej minucie odzyskuje prowadzenie dla Podbeskidzia i awansują do kolejnej rundy. Polonia Bytom rozgramia Zagłębie Lubin dwa aż siedem do jednego. Dublet Kwiatkowskiego, dublet Andrzejczaka, gol Sarmiento, gol Araka, Wojtyry i dopiero odpowiedź Gregorskiego w sześćdziesiątej pierwszej minucie. I jeśli chodzi o minuty padania tych goli, no to naprawdę one są fantastyczne. W trzydziestej ósmej minucie gol pada y, dla Polonii Bytom Sarmiento, a w czterdziestej również z Polonii Arak strzela. I tutaj skupmy się bardziej na tych trzech golach. W sześćdziesiątej minucie Wojtyra strzela gola, w sześćdziesiątej pierwszej odpowiada Gregorski, a w sześćdziesiątej drugiej już mamy gola Kwiatkowskiego, który strzela wtedy dublet. Oraz w sześćdziesiątej siódmej strzela Andrzejczak i w sześćdziesiątej ósmej, więc dublet w dwie minuty naprawdę bardzo szybko. Oraz Stal Stalowa Wola pokonuje trzy do jednego Skrę Częstochowę, pomimo że było zamieszanie z golem, bo niby był spalony. W czterdziestej siódmej minucie Lacki strzela gola na jeden do zera, w pięćdziesiątej pierwszej Kołodziejczak odpowiada, ale już w siedemdziesiątej szóstej Tomalski strzela i wyprowadza Stal Stalową Wolę na prowadzenie, a w dziewięćdziesiątej drugiej Radecki dobija Stalową Wolę i schodzi on tuż po zmianie, jako taka ciekawostka. A Stal Stalowa Wola na pewno popularna jest dla kibiców z Opolszczyzny, ponieważ tam gra mnóstwo zawodników z Opola, między innymi wczoraj zagrał Piotr Żemło, Maksymilian Hebel czy Dawid Wolny. Ja się mogę pochwalić, że mam zdjęcie Hebla z szatni, jak zostałem zaproszony do szatni. No na tym zdjęciu pewnie będzie mało widać i tak, jest to Maksymilian Hebel, Adrian Purzycki oraz, oraz Czapliński. I naprawdę ja uważam, tak jak oglądałem mecze Odry, no to że na pewno Hebel bardzo dobrze grał w Odrze Opole po tym rzucie wolnym, takim jednym golu ze Zniczem Pruszków, ale jego ostatni gol podczas ostatniego meczu naprawdę pięknie i zasługuje on na pewno na więcej. Niech mu się wiedzie, Max, niech ci się wiedzie najlepiej ta kariera, bo idzie ci świetnie póki co.